Siemanko, witam serdecznie po dłuższej przerwie na moim kanale. No cóż, e, Harvest dobiegł końca, dzięki Bogu. E, tego nadszedł czas, aby zrobić jakiś materiał o tym, co już w najbliższym czasie, a dosłownie co czeka nas jutro, czyli nowa liga Heist. E, no jak sami widzieliście, na kanale niewiele się działo przez ostatnie dwa miesiące. No, Harvest mnie nie porwał, nie miałem ochoty grać w poe w sumie prawie w ogóle. Jakoś ta, ta liga do mnie totalnie przemówiła. Na szczęście no, to już dobiegło końca i czas na, na nowy etap, jakim będzie heist, który wygląda dosyć obiecująco. Mam nadzieję, że już większość z Was, no raczej zapewne, większość z Was widziała już mm, wszelkie pewnie zwiastuny oraz zapowiedź ligi. Teraz się pobawimy, jakby trochę zrobimy, będziemy mieć takiego paydaya, nie wiem, czy kojarzycie gierkę, czy też tam filmy, tak Ocean's Eleven. Będziemy tutaj sobie planować wielkie napady, czyli, że tak powiem, pożyczać na wieczność pewne fanty od gości. W sumie nawet nie wiem, od kogo będziemy kraść tak naprawdę, tego chyba nie wytłumaczyli. No ale będziemy, że tak powiem, pożyczyć sobie jakieś artefakty i zbierać do tego całą ekipę w nowej lidze. No ale dobra, chciałbym właśnie w dzisiejszym materiale, tutaj takim trochę przedligowym, może nie tyle o, o samej lidze, bo już pewnie sami czytaliście, ale tak ogólnie o wszystkich newsach tutaj powspominać. No odnośnie ligi to, to tak będziemy sobie zbierać jakieś tutaj konkretne kontrakty, robić te całe heisty, po czym będziemy w stanie zebrać na Grand Heista, odblokować Grand Heist, który będzie co pięć sześć rano, gdzieś tak przynajmniej to opisywali jak na razie, że po tym czasie będziemy mieć dostęp do tego Grand Heista, który będzie tym właśnie naszym głównym celem, z tego powodu, że tam będzie ta główna pula nagród mm, tych nowości z tej ligi. Ok, będziemy mogli wyposażyć swoją ekipę, ale to nie jest tak istotne. To, co nas interesuje, to są nagrody z Grand Heistu, a są to przede wszystkim trinkety, czyli mamy kolejny slocik mm, w naszym E Q, że tak powiem, chyba gdzieś tam od rękawiczek w lewym dolnym rogu. Coś takiego, które jakby wpływa na, na luta, jakiego będziemy otrzymać właśnie z tych skrzyń w heiście. Na przykład tutaj mamy, że będziemy mieć podwojoną szansę na mapy, czy też skaraby, pięć szans na to, <laughs> że regal będzie egzaltem i tak dalej, i tak dalej. No pewnie będzie dużo więcej różnych tam możliwości z tym związanych, ale jak to będzie wyglądało konkretnie, no to przekonamy się już jutro. To, co kolejna rzecz, to Alternate Quality Gems. Tutaj właśnie dzisiaj już ujawnili, ich w sumie jest ponad osiemset. Nie wiem, czy dobrze, że jakby te Alternate Quality Gemsy są ukryte jakby ukryte, są za ścianą tych Grand Heistów, tak, że musimy wykonać Grand Heista, aby je, je dostać, a nie będą wypadać ze zwykłych heistów, ponieważ no jest, no jest ich ponad osiemset. To jest masa. Zależy, ile będzie oczywiście z tego Grand Heista wypadać, no ale jeśli powiedzmy, że z Grand Heista będziemy mieć tylko jeden e, taki alternate quality gem, no to trochę będzie trzeba nalatać, aby zdobyć je wszystkie, a niektóre są naprawdę ciekawe. E, może nie tyle, że jakby otwierają możliwości builda, ale zamiast tych, które mamy obecnie, tak byście chcieli, no zapewne e, jakieś inne, powiedzmy e, chociażby czy tam przy odnośnie Blade Vortexie, że zamiast zwiększonego Area of Effect to nie będzie wam potrzebne, wolelibyście mieć dodatkową szansę na, na ostrze, czy też mm, zwiększone obrażenia, jeśli macie tych ostrzy mniej niż pięć. Ogólnie niektóre są opcje całkiem ciekawe, niektóre niekoniecznie. Mm, no ale tak czy siak jest ich cała masa, jak tu teraz widzicie. Możecie sobie podejrzeć na stronie głównej poe. No, na przykład z tych takich mniej interesujących wydawało mi się te związane z Summonerem przede wszystkim, gdzie tu było Raise Zombie. <clears throat> Ogólnie mi się wydaje, że na to, co na defaulcie jest, czyli movement speed, ciężko będzie przebić, ponieważ teraz w ogóle po tych wcześniejszych nerfach e, Necro to, to, to stracił masę movement speeda na tych minionach i teraz ten movement speed jest nie, niezwykle istotny z tego quality, więc dobra, Minion Regenerate Life, może nie tak interesująco, Zombie Slam Attack. Hmm. Bo ja wiem. Tu może jest w miarę ciekawa opcja z tym Extra Chaos Damage, ale no powiedzmy sobie szczerze, wolimy bardziej, żeby miały y, movement speed. Znaczy mówię zombiaki zły przykład, jeśli zombiaki będą naszą tutaj, e, że tak powiem, żywą tarczą, no to może coś innego się tu przyda wrzucić, ale jakieś spektry czy właśnie szkieletory może niekoniecznie. No ale tak czy siak mamy tu parę różnych, czasami nawet widzicie, trzy opcje mm, tych, tych alternatywnych wartości, więc no, na pewno będzie, będą jakieś tutaj ciekawsze mm, możliwości odnośnie wielu buildów, że zamiast na tą podstawową jakość byście chcieli się przerzucić na jakąś inną. No i tutaj już będzie trzeba niestety trochę polatać tych heistów i to wszystko znaleźć. Zobaczymy, ile tego będzie wypadać z tych grand heistów. Mam nadzieję, że sporo. Jeśli będzie ich mało, no to ludzie zaczną marudzić i <laughs> na Reddicie i w końcu to zmienią, wcześniej czy później. No bo jednak przy takiej ilości to fajnie by było, żeby ta dostępność była taka no w miarę, w miarę spora, przyzwoita, tak? Powiedzmy sobie. Dobra, poza tym mamy jeszcze repliki unikatów i te Experiment Base Types. Tutaj nas w sumie karmią non-stop nowościami. To w sumie może pokażę. Wejdziemy sobie na Twittera.
Tutaj najczęściej chyba to wszystko <clears throat> wrzucają. A mam też nowe unikaty. Eee, tutaj mam pokazane tylko Lioness Paw, e, replika Besusa, tutaj nowa baza, e, także Soul of the Divine, flaszki, ale mamy tych e, rzeczy o wiele, wiele więcej. O, to będziemy też chcieli sobie o tym wspomnieć. Fajna zmiana. Tak tutaj trochę wiem, że teraz taka wcinka jest. Mieliśmy mówić o czym innym, ale dla summonerów jest niesamowita zmiana w tym patchu. Miniony, takie jak golemy, zombie czy właśnie Animate Guardiany, będą teraz zapamiętane po wylogowaniu, co znaczy, że nie będziecie po zalogowaniu się ponownie do gry nie będziecie musieli ich na nowo tam wskrzeszać. Wszystko od razu się automatycznie pojawi, tak jak jest to obecnie ze spektrami, także świetna sprawa. Nowe karty, o proszę, Add Foible chociażby. Tych będzie również dużo tych, tych replik, chyba z osiemdziesiąt, coś takiego, unikatów, które są ciekawe. Tu opcje, tutaj zamiast Manewers mamy z życiem związane rzeczy, ale proszę, mamy Malachite Artifact. Tutaj z kolei będziemy mieć Secrets of Suffering zamiast Elemental Equilibrium. Poza tym bez zmian. Co tu jeszcze było? Chaos Heart, bardzo ciekawa opcja. Teraz zamiast Fire Damage, Lightning Damage. No, co nie powiem. Tutaj daje troszkę więcej możliwości z wykorzystaniem tego Chaos Heartu w buildach. Ja przy okazji nawet Ball Lightninga latałem e, moich min w poprzedniej lidze na starter z Chaos Heartem. Jakby teraz e, dorwał replikę z tym Lightning Damage'em, to naprawdę byłaby e, niezła sprawa. Nowe bazy, jakby chociażby Capricious Spirit Blade, który daje sto procent of physical damage from hits with this weapon is converted to a random element. Czy mamy ten convert tego physicala do jakiegoś losowego elementu. A poza tym to, co na stronie mamy ten łuk oraz parę tutaj jeszcze enchantów, które będzie można znaleźć w heiście, jak chociaż Life Modifiers Increased Effect, tutaj mamy jakiś Physical Modifiers Increased Effect. Więcej w sumie z tego chyba za dużo nie pokazywali, bardziej skupiali się na tych replikach tych unikatów, których trochę będzie i też trochę da więcej różnych możliwości. Nowe skille, dosyć interesujące. Akurat Curse'y, szczególnie po patch notesach, patrząc jakoś tam nie wyglądają super przekonująco. Z kolei te steel skiny to już inna bajka. Lancing Steel zostało przerobione i wygląda całkiem, całkiem fajnie, może się w to pobawię. Troszkę z tego, co widziałem, to może kuleć single target, ale clear będzie niesamowity tą umiejętnością. Single targetem zobaczymy, jak to wyjdzie. Splitting Steel to jest zupełnie nowa umiejętność.
E, I tutaj mamy co jeszcze? Call of Steel. To też wyglądało dosyć ciekawie, ale nie, nie, niestety nie czytałem za dużo o tym jej umiejętności. Poza tym mamy nowe spele typu Blazing Salvo, Void Sphere, który wygląda naprawdę przekozacko. Mam nadzieję, że widzieliście jakieś tam zwiastuny, bo ogólnie wszystkie te umiejętności na takich krótkich trailerach wrzucali na swojej stronie. No, Void Sphere wygląda kozacko, jak stawiacie tą wielką czarną dziurę i ona po prostu wciąga przeciwników, znikają, tak? Są wsysani. Mm, fajna umiejętność, tylko no pewnie będzie dosyć specyficzna do grania. Znaczy nie będzie, myślę, że przy okazji korzystania z Void Spear będzie trzeba korzystać z jeszcze jakiejś umiejętności. Eee, nie wiem, pod single target w sumie, bo ona całkiem fajnie czyści e, cały trash. Wszystko ładnie wciąga. Mm, zależy, jak bardzo będzie można wyciągnąć jeszcze A O E. No troszkę styl, mi się wydaje, ten jakby styl grania e, tą umiejętnością będzie przypominał nieco to, co możemy doświadczyć, grając Vortexem. Że jednak co jakiś czas będzie trzeba gdzieś tam to w dobrym momencie w punkcie skastować, tak żeby to jak najwięcej gdzieś tam zassało tych naszych przeciwników. No oraz oczywiście nowe unikaty, nowe karty, ta wygląda nawet całkiem fajnie. Mapa tieru trzynastego, trzynaście quality, sto procent delirium, czyli pięć delirium orbów jakby wsadzonych na tą mapę. sto procent delirium, no, no nie wiem właśnie, jakie to będą jakby orby na nią wsadzone, czy to będzie randomowe, pewnie tak. Więc całkiem coś fajnego będzie można z tego wyciągnąć. I osiem modifierów, czyli po prostu zwalowana czerwona mapa z ośmioma modami tieru trzynastego. Całkiem, całkiem mniam. macOS nie interesuje nas. High Supporter Packs. No ten fioletowy całkiem mi się podoba, muszę przyznać, poza tym bez szału. Mamy także dzisiaj ogłoszone nowe gemy, tutaj jakby konkretne cyferki. Elemental Penetration Support, tutaj warto zwrócić uwagę, że pewnie ten gem będziemy w stanie pozyskać jedynie poprzez sprzedaż unikatu. Tylko gdzie on jest? Okej. W sumie to nawet byłoby lepiej wejść, mam wszystkie repliki. Mm. Bitter Dream. E, tutaj będziemy mieć właśnie Elemental Penetration, czyli ten nowy support gem zaprezentowany hmm, tutaj dzisiaj, jak wyglądają cyferki. Mam tam chyba coś z tym penetracją zostało przerabiane, już teraz nie pamiętam, jak to dokładnie wyglądało, ale będziemy mieć taki ogólny do wszystkie resy, tak, penetruje. I on prawdopodobnie będzie dostępny jedynie z repliki Bitter Dreamu, gdzie będziemy mogli sprzedać i go właśnie pozyskać ten level jeden hmm, gemik. No ja osobiście właśnie tego <laughs> unikatu nie znoszę, z tego względu, że się za sprzedaż go dostajemy te, te pięć gemów, bo zwyczajnie no jest to zbędne. Teraz w przypadku tej repliki no będzie dosyć pożądane, bo myślę, że wiele buildów jest, które mogą wykorzystać ten gem i z wielką chęcią sobie przytulą e, ten Elemental Penetration. Także warto, warto wyglądać za tym, za tą repliką w gierce.
E, Shroud of the Lightless również tutaj dosyć ciekawa opcja. No jak wiecie, to jest klata, która wypada z Abyssu, z, Lich, z tego Licha, z Lich Kinga, a nie ta gra chyba. <clears throat> I w tym przypadku zamiast pięciu linków, ona ma właśnie maksymalnie może mieć pięć linka i ma jeden socket Abyssu. Teraz zamiast tych wszystkich statów ma po prostu maksimum mana w implicicie i sześć Abyssal socketów. No gdzieś, gdzieś ktoś to na pewno wykorzysta. No, sześć Abyssal socketów to można naprawdę niezłe rzeczy pokleić z tego. Nawet jeśli powiedzmy na każdym z tych sześciu socketów wrzucicie trzydzieści, tam na tych jewelach będzie trzydzieści życia, no to sto osiemdziesiąt H P. Do tego jeszcze na każdym jakieś D P S-y, to myślę, że ciekawa, coś ciekawego będzie można z tym wykombinować. Wtedy na broń jakiś pewnie two-hand, żeby był six link. No coś, coś, na pewno coś ciekawego, coś z tym wymyśli. Będzie tutaj trochę coś do zabawy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało cenowo. E, tutaj nowe też karty, Thread of Hope, e, level sześć Awakened Support Gem Quality dwadzieścia trzy, tutaj jakaś widzę top tier karta nowa będzie do poszukiwania, ale nie tylko to. Mamy również <laughs> dziewiętnaście Mirror Shardów, Unrequited Love, szesnaście na szesnaście. No nie powiem, te karty w tym, tutaj również też sobie przejrzymy. W tym dodatku są mega przekozackie. Experiment Base Oscillating Spectre, który będzie miał w implicicie Elemental Overlord. Tu macie takie na drzewku duży punkcik, jest gdzieś w lewym górnym, w jakby stronie drzewka, między chyba Templarem a Witchką, zamiast właśnie krytów. Jeśli uderzycie krytem, to macie zwiększony damage. To jest właśnie w buildach stosowane właśnie głównie tych, które nie wykorzystują critical damage'a. Mamy również helmet, double veiled item. Hmm, również była gdzieś tu świetna, tutaj mamy kartę od Bex, która będzie tutaj nam dawała nowy zupełnie unikat Maw of Mischief. To będzie hełm, aczkolwiek jeszcze chyba nie podali dokładnie, co robią, co on robi i przede wszystkim chciałem dotrzeć do o, tej karty Brothers Stash, pięć egzaltów, jeden na jeden, to będzie turbo pewnie rzadka karta i też bardzo poszukiwana. W ogóle się ciekawa za tym historia kryje. Gościu się odezwał, który zaprojektował tą kartę na Reddicie, bo nie wiem, czy wiecie, ogólnie wszystkie karty w P O E, które istnieją, nie są, żadna z nich nie została stworzona tak naprawdę przez e, pracownika e, G G G. No może nie licząc teraz obecnie tej karty Bex, no bo w sumie ona pracuje u nich, no to to pierwszy taki jest wyjątek od reguły, ale ogólnie <clears throat> wszystko zostało stworzone mm, przez właśnie tutaj community, społeczność. Wszystkie karty, jeśli chcecie, też możecie ją zrobić, trzeba jedynie uiścić taką symboliczną opłatę sześćset sześćdziesiąt dolarów.
gdzieś tam na stronie Path of Exile i wtedy się tam z wami skontaktują ci deweloperzy i możecie tam sobie ustalić, jaką kartę, odnośnie czego byście chcieli zrobić i tak dalej, i tak dalej. No i ogólnie wracając do tej karty, tutaj właśnie jeden z gości miał, jakiś gościu, który zaprojektował, miał brata właśnie Justina, który zmarł tam gdzieś w wieku trzydziestu lat, dosyć tam przykra historia. No ale oni właśnie grali w poe i ponoć jego brat uwielbiał zawsze, kiedy wypadają egzalty, no, no się nie dziwię, kto tego nie uwielbia i no, że tak powiem, żeby tu go upamiętnić, stworzył tą kartę tutaj jakby tak dla niego, więc no całkiem, całkiem ciekawa, no aczkolwiek smutna historia. Możecie sobie gdzieś tam poczytać na Reddicie, bo właśnie się gościu odezwał, już właśnie mówił, że jakiś czas temu już ta karta została zaprojektowana, ale nie wiedział, kiedy trafi do gry, bo w sumie G G nie podaje tej informacji. No i stało się to teraz wraz jakby z startem heistu. Dobra, jeszcze chciałem tylko tutaj napomknąć, że jeżeli jeszcze nie wpieraliście albo w ogóle się nie logowaliście tam do, do poła dłuższego czasu, to polecam zajrzeć jeszcze przed tym jutrzejszym patchem. No to oczywiście też będzie parę giga patch, a, a teraz był też niedawno taki mały fix, który ma tak jakby technical improvements, tutaj jakieś tam poprawy techniczne, przede wszystkim miało chyba pomóc w przyszłych aktualizacjach, żeby to lepiej wszystko działało i szybciej, sprawniej. I trzeba jakby, że tak powiem, pobrać od nowa grę. No to jest dwadzieścia trzy gigowa aktualizacja, jak tutaj jest podane. Dlatego jeśli jeszcze tego nie w ogóle nie aktualizowaliście pole na poe, nie logowaliście od dłuższego czasu, to radzę zajrzeć, tak, zanim jeszcze, jeśli, szczególnie jeśli macie jakieś tam wolniejsze połączenie internetowe i no cóż, jutro możecie się zdziwić, tak, że zamiast na przykład tam ośmiu gigów czy coś, będziecie mieć dwadzieścia trzy czy tam dwadzieścia trzy giga plus te dodatkowe z Heista. Więc tutaj już tak od razu Was informuję, żebyście byli na to gotowi. Co chciałem jeszcze poruszyć? Aha, okej. Zizaran's Awakening Kill Event, też warto o tym wspomnieć. <clears throat> Pokrótce będzie pula nagród wynosząca w sumie czterdzieści tysięcy dolarów dla wszystkich uczestników tego eventu, którzy będą chcieli właśnie tutaj wziąć udział, czyli w zabiciu Awakenera, ale to nie tylko to będzie głównym celem jakby tego całego wyścigu. No oczywiście wiadomo, ścigania się do pierwszej setki na serwerach właśnie też będzie wyścig na H C S S F związany z Awakenerem, gdzie tutaj, że tak powiem, pozyskał sponsorów z Zizarią właśnie Shopify, które wrzuci trzydzieści koła dolarów i Zizarian daje tutaj od siebie dziesięć koła, także no całkiem niezłe sumki.
I mamy tu rozpow- roz, nagrody dla tych, którzy po, jako pierwsi pokonają Awakenera w tej lidze na H C S S F, więc jeśli jesteście gdzieś tam gracie na H C S S F, czy jesteście zainteresowani takimi rzeczami, to możecie jak najbardziej spróbować. Pierwsze miejsce jedenaście tysięcy, drugie, trzecie, czwarte oraz od czwartego do piętnastego po siedemset pięćdziesiąt, także tutaj sporo. Potem mamy jeszcze za pierwszy kill Atziri, pierwszy Uber Atziri, pierwszy Shaper Elder, pierwszy Uber Elder i za jakby najgłębszy dive po, mm, czy dive, <laughs> za najgłębszy delve, do jakiego się dobijecie, poziom najniższy w delwie, po jakby miesiącu czasu od startu ligi, to będzie trzy tysiące dolarów. Plus będzie dla każdego gracza, który w pierwszym tygodniu, no, nawet nie w pierwszym tygodniu, w pierwszym miesiącu ligi pokona Awakenera, jeśli się domyślam, to chyba nie jest to napisane, ale na pewno na Awaken poziomie ósmym, czyli na tym najwyższym, czyli jeśli w pierwszym miesiącu pokonacie go, macie szansę na wygranie Mystery Boxów, czy też innych jakichś armor packów, armor setów i innych M T X-ów. Możecie zostać wylosowani i to jest jakby nawet można więcej niż raz na, na konto to dostać, więc pewnie ile po prostu ubijecie tych Awakenerów, tyle będziecie mieć jakby tam tych wlot, tak, tych szans w trakcie losowania, który będzie gdzieś tam po miesiącu. Tylko warto, myślę, to zrobić, bo tu jest niezależnie od ligi, czy gracie zwykłego heista, czy H C, czy S S F, czy H C S S F, nie ma znaczenia. Tak, jeśli gracie na standardowym heiście, tak jak ja zapewne będę i po prostu pokonacie tego Awakenera parę razy, to po miesiącu możecie się zdziwić i znaleźć na waszej skrzynce jakąś tutaj nagrodę darmowego M T X-a. Fajna sprawa, konsolę nas chyba nie interesuje specjalnie, ale też będzie dostępne, no tylko nie w takiej skali jak na P C, ale też będą rozdawane tutaj nagrody, tylko że tu będzie bardziej właśnie Xbox One Game Pass, czy też PlayStation Plus subskrypcja. Dla tych niższych miejsc niestety będzie subskrypcja PlayStation Now, tu już trochę gorzej, jeśli tutaj, no w przypadku tutaj nas Polaków, ponieważ ta usługa nie jest w Polsce dostępna, z tego co wiemy, jest dostępna za granicą. Chyba że mieszkacie gdzieś tam w Anglii, czy, czy nie wiem, w Anglii na pewno wiem, że jest dostępna, nie wiem, czy gdzie tam jeszcze za granicą, czy w Niemczech, to, to tam chyba dostęp do tego będziecie mieć. Niestety u nas, z tego co wiem, PlayStation Now nie ma. E, Okej, to to i na koniec może jeszcze tylko tak wspomnę o Zana Map modach, które zostały ujawnione. W tej lidze będziemy mieć jako ostatni map mod Delirium, warte szesnaście chaosów, sporo sianka, Blight za osiem, też bardzo fajnie. E, mamy znowu Nemesis, czyli znowu będzie Ancient Orb, bardzo wartościowy w tej lidze.
Tym samym e, ogólnie ta Harbinger mapa, e, Beachhead będzie też e, dosyć droga, znaczy droga, no będzie, nie będzie turbotania, tak, ponieważ na Beachheadzie też będziecie mogli dorwać te Ancient Orby, przez co wiecie, to wszystko się łączy, więc ta cena tej mapy też rośnie, tak jak w tej lidze, pewnie trzydzieści parę chaosów będzie stała, bo w, jeśli w lidze jakby nie ma map modu Nemesisa, no to wtedy ta cena tak naprawdę tego Beachheada spada tam do dziesięciu, może nawet mniej C, wtedy łatwiej na Beachheadzie gdzieś tam jest zarobić, z tego względu, że tam gdzieś na tych Exalt Shardach można wyciągnąć też fajną sumkę, czy na Harbinger Orbach. No a teraz, no też będzie w sumie można dobrze zarobić na tych Ancient Orbach, tak? Tylko że sama wlota na mapę też będzie nieco droższa. No i wiadomo, e, większa szansa na Headhuntera, tak? Można odpalić Nemesis Orba i, czy Nemesis, e, Nemesis Moda i wtedy bawić się tymi Ancient Orbami, czy też nawet Orb of Chansami i szukać tego Headhuntera, przez co też pewnie po jakimś czasie ten Headhunter nie będzie aż taki drogi. Teraz był już całkiem pod koniec tani, nawet czterdzieści egzaltów to naprawdę jest dosyć niska cena, jak na Headhuntera. Kiedy sobie przypomnę Legion, gdzie to tam po sto dwadzieścia exów nawet stało, to wow, no jest różnica. Mm, I to, co chciałem przede wszystkim wspomnieć, że patrząc na cenę tych ostatnich modów, czyli Blighta, a w szczególności Delirium, które, no, no nie oszukujmy się, no jest świetne, ale szesnaście C może trochę boleć. Myślę, że to będzie liga, w której bardzo często będzie, myślę, że polecam każdemu skorzystać z Fortune Favors the Brave. Działa to na tej zasadzie, że kiedy odpalicie tego moda za trzy C, on losuje wam któryś z poniżej dostępnych, tak, z tych wszystkich pozostałych, które mamy, czyli wleci wam na mapę albo Abyss, Domination, Bloodlines, Nemesis, Beyond, Blight albo Delirium. I patrząc na te wszystkie mody, no, w sumie każdy z nich jest świetny. Beyond daje nam dużo nowych rar potworów i unikatowych potworów. Łączy się z wieloma sekstantami, daje więcej, dużo expa. Nemesis w sumie to samo dodaje dodatkowe rary, plus Nemesis Mode na potworach. Bloodlines, no to też troszkę podbija expa, ale jest powiedzmy jednym z gorszych, gdzie chyba Domination jest najgorszym, bo to daje po prostu nam te dominacja daje chyba, jeśli się nie mylę, te shriny. No, przy nich zawsze są jakieś potworki, ale najmniej chyba taki użyteczny mod. No i Abyss w sumie jest zawsze spoko, całkiem dobre density, plus mamy szansę na, na ten wyłom, tak, na, na Lich Kinga, na ten wjazd do Abyssu. Ech, Lich Kinga, tak. <laughs> No, więc tak naprawdę wszystko jest dosyć opłacalne i myślę, że będzie naprawdę warto, już jak dojdziecie szczególnie do już endgame'u, do tych końcowych map, z tego często sobie korzystać za te trzy C, bo mi się wydaje, że spokojnie się za każdym razem niemal zwróci. Mm.
Cóż, co tu jeszcze? No oczywiście wyszły też patch notes i tak dalej, aczkolwiek patch notesów, tych wszystkich tam buff, nerf nie chciałbym omawiać. Ogólnie były dosyć krótkie te patch notesy w porównaniu do pozostałych, jakie zazwyczaj gdzieś tam się dostawaliśmy w poprzednich ligach. E, nerfy, no jedyne co teraz jak pamiętam to to, co było metą dosyć w poprzednim sezonie, czy jakiś tam Spellslinger, żeby tyle tego nie było. Aczkolwiek Spellslinger by był dobry, ale on taki miał taki drop-off całkiem spory chyba w tych ostatnich, e, znaczy jak już dochodziliście do tych końcowych czerwonych map, czy tam bossów, to już tak było, czy stracił na sile ten build. E, więc nie wiem, znaczy był na pewno mocnym starterem, pewnie dlatego po prostu poszedł nerf, że miał bardzo dużą przewagę nad innymi buildami w tych początkowych fazach gry. E, no i Ball Lightning, tak, dostał też troszkę, oberwał, no sam zaczynałem z Ball Lightningiem, potem miny był naprawdę silny przy malutkiej inwestycji. Naprawdę tam miałem gear za maksymalnie exa i czyściło się, czyściło się bez problemu cały atlasik. E, także to też nieco tam oberwało rykoszetem. Mm, poza tym, e, szczerze nawet musiałem sobie przypomnieć, nie zagłębiałem to, co ja rozważałem w ramach tutaj e, starterów na heist, w sumie nic nie, nie oberwało. Chyba że jeszcze coś innego przyjdzie mi do głowy i wtedy będę kombinował. Mm, no cóż, to było na mojej strony na tyle w tym filmiku. E, sorki, że tak długo nic nie było. Jak mówiłem, no Harvest mnie nie porwał. Zupełnie byłem niezainteresowany, więc w sumie grałem wiele dużo innych gierek. A tutaj na kanale chciałem się przede wszystkim, e, jak wiecie, skupić na poe. Teraz będzie heist, więc e, na pewno powrzucam tutaj nowe materiały. Możecie się ich e, spodziewać w najbliższym czasie. Mm, zapraszam Was serdecznie na mojego Discorda, na serwer. Ogólnie <laughs> można powiedzieć, że na chwilę obecną się za dużo nie dzieje, ale teraz powrzucam jeszcze przed startem ligi sporo starterów, właśnie tam powrzucam jakieś pastebiny do P O B, jakichś takich właśnie całkiem fajnych, interesujących mnie i po prostu sprawdzonych buildów, więc jeśli też będziecie zainteresowani, znaczy byście chcieli znaleźć jakiś konkretny build, coś ciekawego będziecie szukać, to zapraszam tutaj na, do mnie na Discorda zajrzeć. Może akurat będzie coś ciekawego również i dla Was. Z mojej strony to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, no i do usłyszenia w najbliższym czasie. Powodzenia na starcie Ligi Heist.